Witamy Was serdecznie na kanale W Ringu z Najmanem.
Weronika Najman.
Marcin Najman. Dzisiaj, moi drodzy, e, chciałbym poopowiadać Wam i powspominać najwybitniejszego polskiego boksera Jerzego Kuleja. Wczoraj, trzynastego lipca, minęła ósma rocznica śmierci e, mojego przyjaciela, ale przede wszystkim e, najwybitniejszego z najwybitniejszych. E, Mam tutaj kilka pamiątek e, po Jerzym Kuleju, które dostałem od niego e, podczas różnego rodzaju spotkań, treningów, ale chciałbym, ale najważniejsza jest pamięć i chciałbym również kilka rzeczy Wam opowiedzieć. Tak w ogóle ty wiesz, że Jerzy Kulej nie widział Cię osobiście, bo urodziłaś się kilka, kilka miesięcy po śmierci mistrza, ale w brzuszku Cię widział. Jak, jak z mamą mieliśmy spotkanie, no tak, widział, widział Cię.
Hmm? Serio? Serio? Tak.
Brzuszek mamy z Tobą widział. E, moi drodzy, wspomnienia o Jerzym Kuleju opisałem w książce Jerzy Kulej, mój mistrz. E, zrobiłem to również po to, by te, te no niespełna dziesięć lat naszej, naszej przyjaźni e, opisać, e, bo to, bo to rzecz absolutnie bezcenna. Mamy tutaj wiele e, fotografii, ale dziś postaram się Wam powiedzieć o rzeczach, o których pewnie nie słyszeliście.
Ja też na pewno.
E, no ty też, ty też nie. E, Jerzy Kulej oprócz tego, że był erudytą, e, świetnym mówcą, e, miał niesamowicie bogaty zasób słów e, i to wszystko zawdzięcza między innymi Ninie Terentiew. Gdy Nina Terentiew prowadziła taki program w drugim programie Telewizji Polskiej Bezludna Wyspa, uczestniczył tam często Jerzy Kulej i przy rozmowach z Niną Terentiew otrzymał wiele wskazówek na temat tego, jak się wypowiadać, jak poprawnie posługiwać się polszczyzną i później mógł nas wszystkich tej polszczyzny również uczyć, bo oprócz tego, że w liceum i w szkole podstawowej polonistki uczyły mnie języka polskiego, to bardzo dużo wniósł do mojego języka Jerzy Kulej, tak, tak, który, który, który powiedział mi wiele, wiele cennych uwag, aby się poprawnie wypowiadać. Ale do rzeczy, moi drodzy. Jerzy Kulej kochał życie, kochał ludzi, ale przede wszystkim umiłował sobie najbardziej boks. Pamiętam kiedyś na gali w Wołowie Walkę wtedy toczył Maciej Zegan. Siedzieliśmy przy samiutkim ringu, Jurek tą walkę komentował i jeszcze przed pierwszym gongiem szepnął mi do ucha: pamiętam jak dziś, gdy ja stałem w takim narożniku i rozpoczynałem swoje walki. E, Także z perspektywy czasu dzisiaj, ja, człowiek czterdziestojednoletni, też mogę powiedzieć, że no, czas biegnie bardzo szybko i nie obejrzymy się, kiedy, kiedy naprawdę już nas wszystkich tutaj nie będzie. Ale e, co zostało mi po tej pięknej przyjaźni? E, Najcenniejszym jest ten puchar. To jest puchar za zdobycie wicemistrzostwa Europy w Rzymie w sześćdziesiątym siódmym roku. Tutaj macie tą gra, wygrawerowane to osiągnięcie. Jerzy Kulej oprócz tego był dwukrotnym mistrzem Europy w Berlinie i w Moskwie. No ale najcenniejsze trofea to dwa złote medale olimpijskie. I tutaj mam repliki, których od mistrz-, które od mistrza otrzymałem. To jest replika medalu z Meksyku. To jest replika medalu z Tokio.
Tata, mam takie pytanie.
Tak.
I widzowie może też byście tego posłuchali, bo zaraz tata coś opowie takiego, może yy, co wam coś powie. Yy, <laughs> ale dobra.
O, o tym, o tym pucharze drugim.
Nie, tata. Czy Jerzy Kulej walczył o Mistrzostwo Świata?
I to jest bardzo dobre i ciekawe pytanie.
No.
Otóż, gdy Jerzy Kulej walczył w boksie olimpijskim, nie było Mistrzostw Świata.
No, tak.
Raz na cztery lata odbywała się olimpiada, były Mistrzostwa Europy. Natomiast dopiero później, już po zakończeniu kariery przez Jerzego Kuleja, również w boksie tak zwanym amatorskim zaczęto rozgrywać Mistrzostwa Świata. O Mistrzostwo Świata mógłby walczyć, gdyby przeszedł na zawodowstwo.
No.
Tego nie zrobił, bo mieliśmy taki system wtedy, taki ustrój w Polsce. Natomiast styl Jerzego Kuleja był absolutnie stylem do boksu e, zawodowego. Także gdyby, gdyby walczył w boksie zawodowym, z pewnością mistrzem świata by został. Natomiast pamiątka po walce o Mistrzostwo Świata jest, jest u nas taka. To jest akredytacja telewizyjna na walkę Andrzej Gołota-Lennox Lewis, którą, którą Jerzy Kulej sprezentował mi. To było w ostatnim roku jego życia. Obdarowywał mnie tymi pamiątkami. Na każdym spotkaniu jakąś pamiątkę otrzymywałem. Także pamiętam, jak strasznie się emocjonowałem samą walką Andrzeja z Lennoxem. Natomiast no, mając tą akredytację Jerzego Kuleja, myślę, że jestem wielkim szczęśliwcem. Dodatkowo mm, przez Stefana Pale w, Rzeźba wykonana po piersi Papy Sztama. No, Papy Sztama, którego Jerzy Kulej po prostu uwielbiał. Traktował go jak, jak ojca, jak wielkiego nauczyciela i wypowiadał się z nim zawsze, o nim zawsze tak promiennie. Kiedyś opowiedział mi taką historię, jak miał jechać na swoją pierwszą olimpiadę, ale nie pojechał i miał wielki żal do, do Papy Sztama, że tak się stało. No ale po latach w tej całej sytuacji widział geniusz tego, tego znakomitego trenera, ponieważ rywalizował o miejsce na olimpiadę Jerzy Kulej z Marianem Kasprzykiem. No i Papa Sztam w cztery oczy powiedział mu, że gdy tę rywalizację na sparingach będzie wygrywał, no to on pojedzie na olimpiadę. Jerzy Kulej na tych sparingach prezentował się ponoć lepiej od, od Mariana Kasprzyka, natomiast powołanie na olimpiadę dostał Marian Kasprzyk. Jerzy Kulej był strasznie zawiedziony. Był czas, że się nie odzywał do Papy Sztama. Natomiast po latach zrozumiał, że pomimo tego, że na tych sparingach tak dobrze wyglądał, no to Marian Kasprzyk był bardziej doświadczony w tej, w tej rywalizacji na tak wysokim poziomie. Poza tym, w, gdy powiedział Jerzemu Kulejowi o takiej szansie, Jerzy Kulej stał się naturalnie z, no, niesamowicie wymagającym sparring partnerem dla, dla Mariana Kasprzyka. I Papa Sztam od początku wiedział, że pojedzie Marian, natomiast mówiąc to Jerzemu Kulejowi, dał Marianowi Kasprzykowi niesamowity e, oręż w postaci no, sparring partnera, z którym, z którym sparingi toczone były no, niesamowicie ostre. Ludzie ponoć e, przestawali trenować i oglądali ich sparingi. E, Niejednokrotnie słyszałem takie opowieści, jak Jerzy Kulej twierdził, że ich sparingi były dużo bardziej emocjonujące niż później te walki, które mieliśmy okazję oglądać, czy, czy Jurek miał okazję komentować i, i wielu ludzi myślę, że to e, może potwierdzić. Co ciekawe, e, drugą małżonką Jerzego Kuleja e, była e, pani Krystyna Kulej, e, poetka. E, Tutaj przedstawię Wam również taki tomik e, poezji, e, również bardzo szeroko ilustrowany zdjęciami Jerzego Kuleja. Jeżeli będziecie mieli kiedyś okazję, proponuję, abyście się z tym zapoznali. Pani Krystyna Kulej poświęciła również jeden rozdział w tym, w tych moich wspomnieniach i ostatni rozdział w tej książce to są właśnie wiersze pani Krystyny. Niesamowita kobieta. E, Bardzo żałuję, że w polskim boksie dzisiaj nie ma tak, tak sumiennych, tak rzetelnych i tak prawych ludzi, jakim był Jerzy Kulej, bo y, oczywiście znane są jego historie sprzed lat, gdy, gdy razem z Luckiem Trelą, no tak się wyrażał o Lucjanie Treli, y, stawali plecami do siebie i, i walczyli z całym komisariatem w Zakopanem. Y, I oczywiście Te awantury nigdy nie były im, im obce, natomiast koniec końców y, chyba zawsze stawali w, w, po odpowiedniej stronie i, i opowiadali się za pewnymi wartościami. To, co ja od Jerzego Kuleja wyniosłem przez te wiele lat przyjaźni, to to, aby być człowiekiem o jasnych poglądach i aby mieć kręgosłup moralny. Iluż ludzi próbowało nas skłócić, iluż ludzi próbowało e, wbić kij klina między nas. E, On zawsze, zawsze był e, murem za mną e, do samego końca i, i, i o tych sytuacjach mógłbym wam tutaj opowiadać e, naprawdę bardzo długo. Kiedyś e, pewien dziennikarz lokalny, który był skonfliktowany ze mną nie osobiście, ale poprzez jakieś tam osoby trzecie, który próbował mi robić koło pióra, zadzwonił do niego i zapytał Jerzego Kuleja, czy on ma świadomość, że pomaga częstochowskiemu mafiozie. Jerzy Kulej odpowiedział, mówię, panu, ja mafiozów znam. Znam poważnych mafiozów, ale na pewno mafiozem, mafiozem nie jest Marcin Najman. I tak się ta rozmowa zakończyła. Kiedyś ktoś próbował do niego dzwonić, aby podpisał również taki list, że Marcin Najman nie jest bokserem. No, Jerzy Kulej wyśmiał taką propozycję i poprosił, by więcej w takim celu do niego nie dzwonić.
Mm. Tata, co to ma znaczyć? Że niby ty nie jesteś bokserem? Chyba zawodnikiem M M A w takim razie.
No, no. <laughs> Nie, nie, nie.
<laughs>
Córuniu, to była taka historia, że jeden człowiek, który był ze mną skonfliktowany, próbował, próbował jakby, wiesz, zaklinać rzeczywistość i pomimo tego, że toczyłem walki o Międzynarodowe Mistrzostwo Polski, miałem licencję zawodową wiele lat, to próbował, to próbował e, mówić, że, e, że tata nie jest bokserem.
No. <laughs>
Także Jerzy...
Że w ogóle nie umiesz nawet walczyć i coś takiego.
O, i że w ogóle nie wiem, co to jest boks. E, Więc tych historii jest bardzo wiele, kiedy Jerzy Kulej stawał za mną murem. Była też sytuacja, kiedy nie chciano mi wydać licencji promotora bokserskiego z uwagi na to, że byłem z pewnym środowiskiem skonfliktowany. Ta decyzja nie miała żadnych racjonalnych podstaw, aby mi tej, aby mi tej licencji nie wydać. Natomiast to Jerzy Kulej był tą osobą, która stanęła przy Krzysztofie Kraśnickim i razem jakby dali opór tym, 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 tym naciskom i za to również bardzo, bardzo im dziękuję. piętnaście gal, które później zorganizowałem i, i, i dziesiątki walk dla polskich zawodników, myślę, że są chyba najlepszym dowodem, że była to słuszna decyzja. Moi drodzy, nie sądzę, aby w polskim boksie pojawił się przez najbliższe lata talent tak wielki, jakim był Jerzy Kulej. Ubolewam, bo on sam pewnie chciałby, aby, aby taki talent się pojawił. No, kiedyś zdobywaliśmy złote medale na olimpiadach w boksie seryjnie. No, Zbigniew Pietrzykowski, Marian Kasprzyk, Dzisiaj mamy problem, żeby się na olimpiadę zakwalifikować. No ale miejmy nadzieję, że te dobre czasy jeszcze przyjdą. Serdecznie Was pozdrawiam i miejcie zawsze w sercu naszego najwybitniejszego mistrza boksu Jerzego Kuleja. Cześć!
Pa.